Hej kochani! W tym filmiku dowiecie się więcej o nowym dodatku do The Sims 4 Wyspiarskie Życie. Miałam okazję przedpremierowo pograć właśnie w ten dodatek w Hollywood na zaproszenie EA, za co bardzo dziękuję. Nagrałam dla Was gameplay, w którym pokażę Wam co nowego i poopowiadam trochę, jak było tam na miejscu na EA Play. Zapraszam do oglądania. Witajcie na wyspie Sulani. Jest to nowe miejsce do budowania domów. Na początek małe intro, trochę romansu, aby Was zaciekawić. Będą właśnie syreny i syreni i różne interakcje w wodzie z tym związane. Są delfiny, kto ich nie kocha? Też dużo interakcji z tymi zwierzątkami. Można się teraz też opalać w Simsach, relaksować na wodzie, a także łowić ryby. I są dwa nowe środki transportu. Taka jakby żaglóweczka i skuter. I na plaży można też robić różne rzeczy, przeszukiwać ją w poszukiwaniu skarbów i przebywać z tamtejszą fauną i florą.
Yes.
Przejdźmy do trybu tworzenia postaci. Na miejscu zajęło mi to chyba z godzinę, zanim przejrzałam wszystkie dodatki. Mamy postać ludzką, postać syrenią i przeogromny wybór ogonów, które świecą, są kolorowe, mają różne wzory do koloru, do wyboru po prostu. Na miejscu, słuchajcie, było bardzo dużo game changerów z całego świata i wszyscy byli mega zafascynowani tym dodatkiem. Jak widzimy, możemy na górę dodać jakieś muszelki, bikini, łuski. Jest przeogromny wybór nowych fryzur, które mi się bardzo podobały. Nie wszystko ujęłam na materiale, ale są też nowe oczy. Możemy tworzyć złe syreny, możemy tworzyć grube ryby wśród syren, czy też Aquamana. Co kto woli. Jest bardzo duża dowolność. Są nowe tatuaże, wodorosty na rękę, muszelki na szyję i przeogromna ilość nowych ciuszków, które oczywiście musiałam przejrzeć, ale też nie wszystko w materiale ujęłam. Tutaj macie takie małe smaczki z tego, co jest. No i ten strój płetwonurka pięknie wygląda. I są dwie nowe cechy związane z wyspą, związane z oceanem. Ja swoją postać nazwałam Ariel i zaczęłam szukać jej idealnego partnera.
Torka Yibs. Spoofy Torka.
Kandydatów było wielu,
Pomenji. Swepta Trila. Torka Shakjine. Ah, Lysimaduno.
ale gdy zjawił się ten jedyny, to już było wiadomo, że to on.
Ooh.
Nazwałam go Nemo i dałam mu cechy romantyczne, kreatywne i dziecko oceanu, no bo w końcu też jest syrenem. Jak zadał w swój ruch, to wiedziałam, że to ten. W przeniesieniu się już na wyspę możemy zobaczyć, że są domki, które w połowie mogą stać na wodzie. Nasza parka spojrzała sobie głęboko w oczy, po czym pobiegła w zupełnie innych kierunkach. No ale rozumiem, że są dziećmi oceanu, więc chcieli jak najszybciej do tej wody wskoczyć. Możemy zobaczyć, jak pięknie pryska woda, jak wspaniale odbijają się palmy w tej tafli i animacja syren też jest mega.
Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Rafa koralowa, delfiny, ryby i nowe interakcje w wodzie, syrenie pocałunki i syrenie pieśni, które także możemy śpiewać nieznajomym na lądzie.
Ukinigame. Omove. Purple. Turripinar. Purple. Jalurba Kitsune.
Ogólnie też można przemieniać w syrenę,
Ichuna. Toby Pix.
więc taka ciekawostka. Tu nas odwiedzili sąsiedzi, a teraz widok z drona, z lotu ptaka. No i mamy możliwość spania po prostu na wodzie. Syreny
Plaza.
regenerują się śpiąc na wodzie także. W łóżku też, jak się przemienią oczywiście. I zamiast wskaźnika higieny mają wskaźnik nawilżenia, więc co jakiś czas do tej wody muszą wskoczyć. Czy to w oceanie, czy to w wannie. W wannie też mogą się pluskać z ogonem syrenim. No i oczywiście różne interakcje z delfinami.
Momara!
Możemy się z delfinami przyjaźnić, rozmawiać, robić różne sztuczki, a także spersonalizować sobie takiego delfina.
Momara. Sulsuli Flankini.
Ja to nazwałam Laguna. I to jest nietypowy akurat delfin, taki lazurowy,
Skaloa Wamba.
z którym już Ariel sobie zaczęła zawierać przyjaźń.
Narshini Palinga.
Tak się to wszystko przedstawia i po całym dniu takich wrażeń musieli w końcu odpocząć, a ja zajęłam się w tym czasie wystrojem wnętrz, zmieniłam chatkę, zmieniłam dach, ściany, podłogi, bo jest bardzo dużo nowych dodatków, bardzo dużo nowych mebli, farb, ścian, podłóg, ścian. No tak. <laughs> Tutaj tworzyłam swoją sypialnię marzeń nad oceanem, z widokiem na ocean. Coś pięknego. I tak tutaj jest streszczone, bo te wszystkie dodatki przeglądałam, dobierałam. Każdą świeczkę kolorystycznie. Każdy dodatek z tej łazienki akurat jestem bardzo dumna. Chciałabym taką mieć. Ogólnie chciałabym kiedyś mieć domek na plaży. Tu zmieniałam różne dodatki. To jest naprawdę bardzo streszczone, ten cały wystrój wnętrz. Taką łazienkę chciałabym mieć. To już jest wykończenie z tym dywanikiem. I głównie starałam się też pokazać właśnie takie nowe meble z tego dodatku akurat. Tworzyłam kuchnię, salon, jadalnię. I jest baldachim na zewnątrz. Są też materace na wodzie w postaci pizzy tutaj też leży.
No i ogólnie zastanawiałam się, czy im jest potrzebny telewizor, ale jakby znudziło im się patrzenie na ocean, to niech mają taką opcję, że sobie go włączą. Jest ognisko na plaży. No i widzimy teraz ten materac w pizzce, można w ogóle zmieniać dodatki. Dodałam leżaczki, to jest też nowa rzecz w tym dodatku. Jest bar i oczywiście stolik na zimne napoje. Tą drabinkę do wody też dodałam i skuter wodny. Podczas gdy Ariel już odpoczywa w przemeblowanym mieszkaniu, ja pokażę Wam 4 nowe prace, 4 nowe ścieżki kariery. Można zostać ekologiem, nurkiem, wędkarzem czy też ratownikiem. Ja dla naszej bohaterki wybrałam karierę nurka i zaczęłam realizować różne zadania z pracy. Tu akurat musiała wybrać się na głębokie wody, aby kupić nóż łowiecki i spotkała rekina ogólnie przy swoich poszukiwaniach, przy nurkowaniu. To też jest nowa rzecz, niespotykana. A tymczasem w domu, w okolicach domu, na plaży Nemo poszukuje nowych muszelek. Dzięki za oglądanie, miło jest powrócić na YouTube. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Ogólnie kto zauważył, że mam włosy w takim stylu tego dodatku? Może jestem syreną, kto wie. Więcej poopowiadałam o tym dodatku niż o moim pobycie w Hollywood, ale może stworzę też materiał z USA. Zobaczymy. Także dziękuję bardzo, życzę Wam miłej reszty dnia lub nocy. Pa, pa!